Zapraszamy Państwa do krótkiego spaceru z historią po ruinach zespołu pałacowo-parkowego, który jeszcze sto lat temu nazywany był śląskim Windsorem. Niestety, to co dzisiaj możemy zobaczyć, w niczym już nie przypomina dawnej świetności tego miejsca. Choć z drugiej strony na horyzoncie dziejów rysuje się nowa przyszłość dla tego kompleksu. Ale o tym później. Początki istnienia pałacu sięgają tysiąc sześćset osiemdziesiątego piątego roku, kiedy to książę oleśnicki Krystian Ulryk Wittenberski rozpoczął budowę letniej rezydencji. Na cześć swojej żony Sybilli Marii miejscowość i pałac nazwano Sybillennord. Z biegiem lat prawa własności do pałacu przechodziły wraz z prawem dziedziczenia na kolejne pokolenia książąt oleśnickich. Wreszcie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku nastąpił ponowny rozkwit rezydencji. Jednak dopiero w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt siedem architekt Karl Wolff przebudował pałac w stylu gotyku angielskiego na wzór królewskiego zamku Windsorów w Anglii. Stąd wzięła się jego druga nazwa, Śląski Windsor. Na trzystu hektarach ziemi należącej do posiadłości urządzono parki, sadząc drzewa pochodzące z najodleglejszych zakątków świata, wykopano stawy, które połączono kanałami, postawiono wielką oranżerię z egzotycznymi roślinami. Znalazło się nawet miejsce pod tereny łowieckie ze specjalnie wybudowanym zwierzyńcem, w którym hodowano sarny, bażanty i jelenie. Pałac gościł wiele koronowanych głów. Bywali tutaj na przykład polscy królowie. August drugi Mocny, jego syn August trzeci Sas, a nawet car Mikołaj pierwszy. W dobrym tonie było złożenie wizyty gospodarzom Sybillennord, którego sława sięgała daleko poza Śląsk. Z czterystu pomieszczeń znajdujących się w budynku, osiemdziesiąt było przeznaczonych do zwiedzania. Wystawiano tutaj jedną z największych kolekcji porcelany miśnieńskiej, kilka tysięcy obrazów i grafik, a także niezwykłe trofea myśliwskie. Pałac posiadał również własny teatr, w którym występowali artyści z całej Europy. Stał się niezwykłym centrum kultury dla Dolnego Śląska. Na przestrzeni kolejnych lat posiadłość przechodziła w ręce książąt i królów saksońskich, którzy uzupełniali zbiory i majątek swojej siedziby. Po śmierci ostatniego właściciela, króla Saksonii Fryderyka Augusta trzeciego, który zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, pałac stał opuszczony i zaniedbany.
Pod sam koniec drugiej wojny światowej na skutek pożaru w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wnętrze częściowo spłonęło. Sama bryła pałacu przetrwała do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, kiedy to dokonano jej rozbiórki, a pozyskane materiały budowlane wywieziono do Warszawy, by wykorzystać je do odbudowy polskiej stolicy z wojennych zniszczeń. Ocalały jedynie dwa stosunkowo niewielkie fragmenty kompleksu. Obecnie jest własnością prywatną. Staraniem władz gminy Długołęka przystąpiono do rewitalizacji części terenu dawnego parku znajdującego się nad brzegiem jeziora. Dzięki pozyskanym środkom unijnym i krajowym w łącznej wysokości prawie czterech milionów złotych powstaje kompleks, który będzie skupiał życie społeczne i kulturalne całej gminy. W miejscach do niedawno zaniedbanych zbudowano sieć alejek spacerowych i placów zabaw dla dzieci. Z czasem wyrosną nowe drzewa i ozdobne krzewy. Nowe życie wróci w miejsca, gdzie wszystko nagle się kiedyś urwało. Niedługo park zapełni się ludźmi i słychać będzie gwar rozmów, a okrzyki dzieci sprowokują nas do uśmiechu. Tylko stare platany, których wiele tutaj rośnie, są od czterystu pięćdziesięciu lat niemymi świadkami mijających wieków i zdarzeń towarzyszących pałacowi Sybilli, zwanym Śląskim Windsorem.